Hej, witam was ponownie w pierwszej wersji The Forest. Tylko że musiałem nowego save'a stworzyć, bo nie zapisałem tamtego. Ładna nóżka. Słupki. Znowu. Królik. Jaszczurka. To się fajnie zbierało. Lizard skin. O, pancerz ze szczurki, ale że nie na raz. Szczurka. Kurde, jakiś głośno. Szczurka. A to jest niewidoczne, no dobra. Dobra. Jesteśmy z kolejnym save'em. Jeżeli tamten się wykrzeczy, właśnie chcę sobie mapę pozwiedzać. No to będę uciekał od tych baboli. To jest chyba jaskinia. O. Albo am. Też pada. Pierwsza wersja The Forest. Części chyba wraku. Drzewko! Kolejne. To jest nasza plaża. Musimy biec tam. Takie drzewo. Nie wiem, w tamtą stronę. O! Obóz. Żeby zjadłem. Tam. Okej. Także piękny early access. Nie ma zwierząt, ale wydają dźwięk. Dom? Nie ma. Fajny pniak, fajny model. Chociaż The Forest nie może się równać grafiką do starych gier, ale choć mi się dalej podoba ta gra.
Ty dyszysz, człowieku. Gdzieś tutaj skończyliśmy chyba. Właśnie. Więcej. Chodź, zobaczymy, co jest w wiosce. To jest w ogóle cała część mapy. Ja do jaskini już nie wchodzę, tam są mutanty, kanibale, mi się nie chcę z nimi walczyć. To jest głaz, przejście. Okej. My się znajdujemy, tu powinien być krater za chwilę niby. Tam lejk raczej. Będzie jakiś tam głośny. Okej, czyli leja krasowego jeszcze w tej wersji nie było. <laughs> Gdzieś mnie. Kurde, jak się męczysz, człowieku. W wersji 2018 kokpit jeśli. Przed 18 nie dało się jeszcze gry ukończyć. Okej. Tutaj powinien być kokpit, co nie? Gdzieś tutaj w okolicy. Tak mi się wydaje. Przestań dyszeć, kurwa, człowieku. To jest... Zioło.
Kajta. Powinien być gdzieś tutaj, co nie? Kokpit w pierwszej wersji. Nie ma? No nie gada. Tu jakieś cięcie w mapie. Ja żeby nagrać 3 odcinki, ale chyba tylko nagram 2. Jest! Dobrze! A nie, przed razem. Jeziorko, tu powinien być bida. Bida, bida. Tam. Żyjesz, co? Oj tak. Ła! Kurde. Aha! Palę się? Ała. Dodaje mi obrażenia, ale jest słabe. Fajnie, szkoda, że flare gun tak jest. I palimy się. Ała! Kurwa! Człowieku! Nie, mi tego flare guna na siekierę. Fajnie. Paliłem sobie cały armor. Faktycznie to wygląda. My i tak za bardzo nic nie robimy. Ja nie zamierzam... Jakie fajne drzewo. Budować w ogóle tą bazę na jedno ze swoich sojów, taką większą trochę. Ciekawe, co jeszcze były w pierwszej wersji Early Accessie takiego fajnego. Leśka czy zima była? Pamiętam. Około chyba 10 minut gry. Zanim mi tą grę wywali. Całkowicie teren się różni, widzę.
Czyli jeżeli się tutaj chodziło, no to no, było tak średnio. Jezioro. Nie, sport fajnie, że dostałem dostęp do Early Accessa. Widzieliśmy jaskinię, gdzie jest siekiera. Aha, tak, ale ona nie. Aha, no i zabiłem się. <laughs> Following area not available, the bulletin. Aha. Siekiera. To jest chyba jaskinia, gdzie katana jest normalnie. Okej. Flaga. Może ten napis już mi nie zniknie. To jest w ogóle wyjście. Lasy wiszą. Wyjdziemy i zobaczymy, gdzie będziemy. Jestem ciekawy. Rondo jest? To tracz. Dobra, idziemy dalej. Dobra, tędy mam iść. No wygląda tak, jak jaskinia z kataną. Ta, to jest to. Katana jest w pełnej wersji gry. Dobra, dobra, weź mi ten napis. Area is not available. Available, available, a kurwa. Prawną wymowę. Idziemy dalej. Fajnie, kolejnych pasażerów znalazłem. Są jakieś podziemia. Tam nie idę.
Kolejna siekiera. O, mam siekierę w siekierze. Widzicie to? To jest must have. A to jest to miejsce. A jak pójdę do góry, to co będzie ciekawego? Chciałbym zagrać w Early nie Early. Czyli wystrzeliło spod ziemi. Walizka. Dobra, dawaj. Najwyżej zginę. Dawaj. Mam lepszą siekierę, ty. Cycki! <laughs> O, masz. W tej grze nie można kupić. Ała. Uff. <laughs> Ja pierdolę. <laughs> Dobra. Intro Public Alpha Real. Ja wam dziękuję za oglądanie pierwszej wersji The Forest. Elo.